Witam was w pierwszym odcinku od chyba długiej przerwy, bo no musiałem sobie zrobić przerwę od filmików, jeśli się namęczyłem, no przyznajcie. A i te 5 filmików o śmiesznych zwierzętach to był jedynie eksperyment. Czy będę musiał dalej sprawdzać, czy wszystko jest dobrze, czy rzeczy jednak nie, bo już będzie wszystko dobrze. No i oczywiście jak zwykle nie sprawdzałem i jak zwykle musiało mi się nie potwierdzić. Na jednym nie było w ogóle głosu, na drugim było za cicho. No, nie wiem, widzowie. Dlatego właśnie... Oj, ktoś peta jakiegoś ma. Okej. No ale dobra, lecimy. Oj. Dobra. Jakbyście pytali, to ja dopiero co uruchomiłem komputer. <laughs> Jakbyście pytali, to ja dopiero uruchomiłem komputer. Ale okej. Jakoś sobie poradzę. To tutaj? Oczywiście, że tak. I mamy to. Ach, pomarańczowy. Pomarańcz, pomarańcz, pomarańcz to już jest. Dobra. A więc lecimy. Lecimy z tym koksem, w którym mogę zakręcić. Tak, mogę zakręcić kołem. Co mi wypadnie? Oj, tylko żeby... O! Całkiem mi się przyda nawet. Całkiem mi się nawet... W sumie całkiem mi się przyda. <laughs> Speed jakiś. Jakiś speed mi się nawet przyda, widzowie. Już ten potworek. Widziałem cię, bo masz żarówkę. Nie. Mam ściszony komputer, jakbyście byli ciekawi. Podgłosz się do 80. Nie pytajcie, czemu podgłaszam aż tak głośno, okej? Można powiedzieć, że jestem głuchy po prostu. I przy 80 mi najlepiej. Nie pytajcie czemu po prostu. Ale okej, o, żółta farba. Young Joke. O, kolejna farba. I lecimy dalej. Okej, mamy. Wszystko dobrze? Jest dobrze. Jest dźwięk? Jest dźwięk. Mamy wszystko. Czyli odcinek wyjdzie. Tak, raz mi nie wyszedł. Raz mi już odcinek nie wyszedł.
Bo nie miałem ekranu. <laughs> Nie ustawiłem ekran i nagrywałem odcinek bez ekranu. Przez to był czarny nawet ekran. Dlatego właśnie jeden film mówiący o tym, jak może być koniec Roblox, jest na czarnym tle, bo nie zrobiłem żadnego ekranu o Robloxie, bo nie mogłem po prostu. Dobra, ale okej, już wszystko jest dobrze. O, teraz jest dobrze. Dobra, mam pędzel. Coś tam jeszcze jest? Mam pytanie. Coś tam jeszcze jest? W zasadzie jedyne co jest to pustka. Ach. Oczywiście jak zwykle będę... Oczywiście na szczęście teraz będę miał tutaj wystarczająco czasu, aby zrobić kilka rzeczy. Między innymi właśnie przejść tę grę. A mam na myśli przejść ją do końca. I mówię serio. Gdzie on jest? O nie. On pewnie jest gdzieś tam. Tam jest pędzel, a nie ryzykuję. A nie, tam jest pędzel, ale nie ryzykuję. Ale nie ryzykuję. O, jest! Jest! Dobra. Mamy to. Oh. Okej. Grand farba, Gren. Uff. Ja nie mogę. Dobra, wiem już, gdzie będzie Gren, bo ja już trochę nawet z tej mapy zapamiętałem. W sumie można nawet powiedzieć, że całkiem dużo z tej mapy zapamiętałem. Okej, tu już odebrałem pędzel. O, jest to. I tu jest to, tak. Tam jest zielone. Tam jest zielone przejście. Ja nie mogę, moja pamięć mnie nigdy nie myli. Moja pamięć mnie nigdy nie myli. Nie myli. Oj. Dobra, szybko. Szybko, szybko, szybko. Ej, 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 ej. Mam schronienie, mam schronienie, mam schronienie. Mówię po raz kolejny. Mam schronienie. Idę szybko, szybko. Daj, daj, szybko, szybko, szybko. Jest. Mam gaśnicę. Jo. Co? Nie, nie, nie będę ryzykował. Oj. O. <laughs> Oj. Oli. Co mam dać Oli? W ogóle jakiej Oli? Tej z Flomaków? <laughs> Tak, widzowie, oglądałem Flomaki. Ech.
O, proszę. Jak fajnie. Chwilę, to jesteś blue? Nie no, skoro nie wchodzi tam do przejścia, to chyba jest purple. Jak zwykle potwór. Dobra, ale przynajmniej jest tutaj to, czyli pójdę tam. Pójdę w ogóle tutaj. I to będzie spawn. Pójdę wtedy tutaj, to tak to będzie, to wtedy pójdę tutaj. I potem pójdę gdzieś tutaj. I tutaj będzie. Nie. Nie, tu nie będzie. Tu nie będzie. O, tego szukałem. <laughs> Tego szukałem. Okej. Jest dobrze. Jest dobrze. <laughs> Okej. Ja nie mogę, jak wszystko łączy mi się w całość. Cała mapa mi się już prawie łączy w całość, widzowie. Tak, zapamiętałem. Tutaj będzie przejście, do której odbierzemy białą farbę. Czy, sobie. Przypomniało mi się. Wow, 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 wow. Potworku. Potworku. Idź gdzie indziej, a nie tu, gdzie ja. Już się pogubiłem, można powiedzieć. Już się pogubiłem. Gdzie ta droga była? Pamięć mnie nie powinna mylić. A mnie myli. O co tu chodzi? No to jest jedyne przejście. Chyba że tutaj. Tak tutaj. Ja nie mogę, jak głupi jestem. Ale dobra, przynajmniej ważne jest... Nie liczy się to, jak głupi jestem. Liczy się przynajmniej to, że znalazłem przejście. Liczy się przynajmniej to, że znalazłem przejście. Oj, teraz będę musiał... Super! Teraz będę musiał iść do przejścia. W sumie... <laughs> Elo. Dobra. Tutaj, tak. Pamiętałem dobrze. Ale też potwór musi mi przeszkadzać. Dokładnie. O, Dobra, jest. Tutaj potwór nie wejdzie. Mamy to! Mamy to! Tak. Ja nie mogę. Jaka farba? Blue! Blue farba! Niebieski. Czyli teraz musimy tylko cofnąć się gdzieś na spawna i znajdziemy czerwoną farbę. Czerwone przejście, w którym jest niebieskie przejście. Ja nie mogę, widzowie, ja te gry przejdę normalnie. Ja te normalnie gry przejdę. No ale dobra, widzowie. Zasada oczywiście jest. Ale oczywiście taka... Ale oczywiście jest zasada: nie oceniamy dnia przed zachodem słońca. Ech. Porku, podejdź sobie jak możesz. Mówiłem naprawdę. Oj, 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 no dobra, dobra, teraz przypomniało mi się, tu jest spawn. Dobra, czyli tutaj. Okej, czyli jeśli pójdę tutaj, to tak, tutaj jest czerwone przejście i blue przejście. Teraz purple. Teraz z powrotem niebieski, no to chyba purple. Tak! Idealnie pasuje do tego, to jest purple. Idealnie do tego pasuje. Idealnie do tego pasuje. A to oznacza, że musimy się cofnąć z powrotem na spawn. Sorry widzowie, ale najwięcej wskazówek mam właśnie po spawnie. Najwięcej wskazówek mam po spawnie. Ach, dobra. Idziemy tu. Ale pewnie się zapytacie czemu, otóż. Ale pewnie się zapytacie, dlaczego idę akurat tutaj. Przecież tam pójdę dopiero jak będzie kluczyk. Otóż idę do pomarańczowego. Idę potem tam. To tu. To tam jest przejście do potwora. O nie. Ja nie mogę. Super naprawdę, potworku. Super naprawdę, doceniam to. O, nie! Co, no jeszcze idź tam. Po kogoś. No co do mnie idziesz? O!
Ja nie mogę. Ja już nie dam z nim rady! Ja już nie dam z nim rady! Ja już nie dam z nim rady! Czy moja pamięć mnie nie myliła? Tak, myliła mnie jak najbardziej. Myliła mnie jak najbardziej. Czekajcie, co to ja coś zapomniałem, czy co? Bo tutaj jest... Nie wiem co. Widzowie, pogubiłem się. Powiem wam, że po prostu się pogubiłem. A, bo tu jest zielone, czyli wtedy jesteśmy w miejscu spawna, czy to musi być gdzieś na spawnie. Ale gdzie jest purpl? Mam pytanie. Mam pytanie, gdzie jest purpl przejście? Bo już nawet nie pamiętam. Dobra, ale to było tutaj. Szedłem teraz, bo już odzyskałem trochę pamięci. Szedłem tutaj. Nawet nie waż się! No co? Wraca tam, a mógł przejść. Mógł przejść tam do wejścia. No co tu idziesz? Ja. Denerwujący jak nic. Denerwujący potwór jak nic. Zamiast pójść tam, żeby ktoś przeszedł tam, to z powrotem tam idzie. No głupie jak nic. Uff, o, radio przejdę. O. Okej. Pamięć mnie nie myli, ktoś tutaj ucieka. Wow. No to musiał być niezły pech. No to ten ktoś musiał mieć niezłego pecha. Dobra. Mam już sobie połowę tego. Mam już chyba połowę. Tak, wiem, tam jest spawn. O. Dziękuję. Naprawdę to mi dużo podpowiada. Naprawdę to mi dużo podpowiada. Serio. Naprawdę to mi dużo podpowiada.
Czekajcie chwilę. Widzowie, naprawdę dajcie subskrypcję oraz lajka za to, że jednak nie odpuściłem i zdołałem po raz kolejny zdobyć kolor fioletowy. Teraz już wszystko wiem i obiecuję wam, że nie zginę teraz. Obiecuję wam, że teraz nie zginę. Dlatego lecę, bo już zapamiętałem wszystko. <clears throat> No prawie wszystko, jeśli naprawdę pytacie się, czy tak wszystko, wszystko. Ale okej. To, co zapamiętałem, to zapamiętałem. Teraz idę tu, gdzie trzeba. Ale to już mówi samo za siebie. A nawet to! A, podejrzane. Ciekawe, czemu tutaj jest jakieś dziwne przejście. Może dlatego, bo jest tu potwór? A może dlatego, bo akurat tu idę? A może dlatego, bo tu jest żółte, a tu jest purple. <laughs> No właśnie, widzowie. Ja do tego, uwierzcie widzowie, do tego miejsca jeszcze nigdy nie dotarłem. Okej, już wiem, co robię. Ale w takim razie muszę na razie... Dobra, jest dobrze. Uff, jest dobrze. Dlatego lecimy. Oj, jest to potwór. Czy tutaj podwózkę mam? W sumie nie dużą podwózkę. Jest super. Teraz idę, nawet nie wiem, teraz nawet sam nie wiem, gdzie idę. Teraz nawet sam nie wiem, gdzie idę. O! Przepraszam, no i normalnie już bym dawno miał białą farbę. A tak? Dobrze, potrzebuję jeszcze dodatkowych 6. Tak, to potrzebuję jeszcze dodatkowych 6.
13 na 16. Normalnie już bym to odblokował, ale świat oczywiście jak zwykle musi być dalej. A teraz nawet nie wiem, gdzie idę. Idę gdzieś w różne zakątki, których nawet nie poznaję. Uwierzcie widzowie mi na słowo, ale sam teraz nie wiem, gdzie idę. Idę w totalnie losowe miejsca. Halo. Halo. Nie wiem, o co chodzi. O, ale tu już muszę jakoś dać radę, no właśnie. Gdzie to może być? Gdzie to może być? Nie, nie no, ja widzę, ja zaraz w tym labiryncie się pogubię. Ja zaraz się pogubię w tym labiryncie. Ja po prostu sam nie wiem, gdzie to ma być. Sam nie wiem. To może być gdziekolwiek. Kurczę, ja nigdy tego nie znajdę przecież. No nigdy tego nie znajdę. Szczególnie jeśli będzie mi przeszkadzać ten mały potworek. Uff. Widzowie, ja nawet nie chcę wam przedłużać czasu. No i znalazłem. Wreszcie. Ja nie mogę. Dobra, mamy to. Różowy! Ja nie mogę. I 14 farb. Po raz pierwszy ten numerek widzę, widzowie. <laughs> Po raz pierwszy ten numerek widzę. <laughs> Dobra, ale nie ma co się śmiać. To jest przecież poziom już maksymalny. Większych chase part już nie ma. No chodź tutaj, potworku, sam cię mam przyciągnąć, czy co? W sumie nawet nie mam po co cię tu przyciągać, bo już tam gdzieś jesteś. Dosłownie tu się zrespił!
Okej. <laughs> Przynajmniej wiemy już, gdzie się potwór... Przynajmniej już wiemy, gdzie ten potwór się respi. <laughs> Przynajmniej już wiemy, gdzie się respi. Ale wciąż nie mogę znaleźć tego różowego przejścia. Emilko, proszę cię, nie teraz. Proszę, Emilko, ja robię odcinek. Och. Och. No co, Emil? No nie mogę, Emilka. Ja tak... Widzowie, z tym kotem się nie da po prostu. Z nią się nie da. Prosić będzie tyle, ile tylko chce. Z Emilką się widzowie nie da. Będzie prosić tyle, ile tylko jej się zechce. Uff. Ale wciąż nie mogę. Albo może odpowiedź jest tuż przede D. Nawet to nie jest to tylko spawn. Ja już mam dość. Ciebie, żarówko, też! Widzowie, naprawdę próbuję to dla was przejść. Ale przez tego małego jest to niemożliwe. Przez tego małego. Znaczy jest, ale trzeba poświęcić na to przejście gry naprawdę dużo, dużo, dużo czasu. A poza tym sam odcinek trwa 24 minuty. Tak, widzowie, widzę, ile odcinek trwa. Nawet nie masz gdzie się zjeść. Widzę, jak masz te szpony i buzię. Czemu tak blisko mnie latasz? Mam pytanie do ciebie, potworku. Czemu tak blisko mnie latasz? Ach, ja już mam to. O.
Widzowie, ja naprawdę staram się tylko znaleźć jakieś tam głupie przejście. Ech. Dobra, sam to znajdę. A gdybyście się pytali, to odpowiedź leży tuż przede mną. Ach, klucz. Mamy to. Tak długo, widzowie, na to czekałem. Chwilę, co? Jak? Jak to? Nie, mam tego dosyć! Widzowie, ja już nie mogę. Ja już nie mogę. Dlaczego? Sorry, widzowie, ale to mnie po prostu zdenerwowało. Jak ten potwór o to przeszedł? Gdybyście się pytali, to te 5 odcinków no wiecie, te z śmiesznych zwierząt to były eksperymenty, bo długo miałem przerwę, to chociaż postanowiłem zrobić jakiś eksperyment, czy przykład, no chociaż postanowiłem eksperyment zrobić, czy przynajmniej to, czy nie będę musiał sprawdzać, że wszystko jest dobrze, bo samo będzie wszystko dobrze. No i nie sprawdzałem, jak zwykle. Jeden odcinek był za cicho, drugi w ogóle nie miał głosu, a pewnie tylko jeden z tego, co pamiętam, lub dwa były idealne. Po prostu nie mogę, widzowie, to... Ale... Tak blisko byłem, a tu nagle jakiś błąd wystąpił i mimo, że potwór się nie zmieścił, to się tam zmieścił. Widzowie, to naprawdę mnie zdenerwowało! Dosyć mam jak nic! Dlatego, widzowie, po prostu naprawdę mam już dosyć i tyle. Więc do zobaczenia, widzowie, w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Pa, pa.